No, dzień dobry. Ogółem właśnie chciałem wam jeszcze powiedzieć, że te właśnie kanał Lajty Boże i później jeszcze to pokażę właśnie. O, i tutaj to będzie. I to właśnie wrzucę na ten właśnie kanał i żebyście ogółem wiedzieli, gdzie będę tylko tam właśnie te filmy wrzucał na żywo, a nigdzie, a resztę jak będę filmy wrzucał, to będzie na innych kanałach. I ogółem na razie trzymajcie się i czekajcie. A light będzie to gdzieś po 16 godzinie. Na razie.